Pada śnieg, pada śnieg, biało dookoła, przysypane łąki, lasy, przedszkole i szkoła. Trzeszczy mróz, gwiżdże wiatr, zimno dziś na dworze, tylko w dali słychać sanie, któż to jechać może. To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas. Dzyń, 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 dzwonią dzwonki sanek. Zatrzymał się tuż przed domem, ktoś wchodzi na ganek. Słychać już tupot nóg, drzwi się otworzyły, a w nich stanął z wielkim worem dziadek bardzo miły. To święty Mikołaj dziś odwiedzi nas, przywiezie prezenty w ten zimowy czas.
Brawo! No już oklaski. Brawo! No, dziękujemy bardzo. Jeszcze chcesz ty zaśpiewać? No dobra, to jeszcze jedną piosenkę nagramy. Uwaga, cisza. Raz, dwa, trzy, start.
Yellow diamonds in light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. But it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just kept it now. But I die let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.